Jane, musisz przyznać, że nie ma nic lepszego niż oglądanie wyzwań i delektowanie się pysznymi smakołykami.
Hey.
Zgadzam się. Roxy, zamienimy się. I jak? A ja spróbuję twojego keczupu. Hmm, to obrzydliwe.
Challenge.
Dobra, zaczynamy wyzwanie.
Challenge.
Wow, płatki Oreo. Zacznę pierwsza. Zjem je z mlekiem M and M's. To idealne połączenie. Dobra, wrzucę wszystko do miseczki. Ale się cieszę. Dobra, teraz próbujemy.
Mmm.
Mmm, to jest przepyszne. Zobacz, co ty masz.
Oh.
Nareszcie. Co? Ostry sos tabasco. To jakiś żart. To tylko zrujnuje te pyszne płatki.
Oh my god.
Dlaczego mam takiego pecha? Wow, jesteś bardzo odważna. Ja bym się bała to jeść. Cóż, spróbuję. Mam nadzieję, że nie... O rany, ale pali, jakie ostre! Musisz to zjeść, przykro mi. O, wiem. Takie są zasady. O matko! W środku cała się palę. O rany, muszę pomóc swojej przyjaciółce. Ojej, e, wielkie dzięki. E, Teraz jestem cała lepka.
Oh.
Wow, tym razem mamy nuggetsy.
Yummy.
O, mam sos słodko-kwaśny. To jest mój ulubiony sos. Mmm, ale pycha. Jeden nugget to stanowczo za mało. Zjem całą kanapkę z nuggetsów. Tak lepiej. Roxy, teraz twoja kolej. Y, mam syrop klonowy. Y, muszę przyznać, że nigdy wcześniej nie jadłam nic z nim. Y, poza naleśnikami. Ale y, mam nadzieję, że nie zwymiotuję. A oto lifehack. Y, trzeba potrząsnąć pudełkiem i nuggetsy są całe w syropie. Hmm, y, to jest bardzo smaczne. Nie spodziewałam się. Y, daj mi spróbować, proszę. Y, nie ma mowy.
Oh.
Jedz je ze swoim sosem.
Yummy.
Wow, babeczki. Wspaniale. Zobacz, co tam masz. O, syrop czekoladowy. Myślę, że jest idealny do babeczek.
Spróbujmy. Niewiarygodne. Roxy, a ty co masz? Co? Karma dla kotów. Nie jestem kotem. Nie mogę tego jeść. Dlaczego nie? Takie są zasady wyzwania. O rany. Ale się boję. Fu. To wygląda obrzydliwie. Nie chcę nawet tego dotykać. A co dopiero próbować. Uuu, fu, okropne. O rany, muszę czymś to zagryźć. O, ale fajna. O.
Nice.
Hej, to była moja. Coś pięknego. Cała góra naleśników. Dokładnie. I mam do nich bitą śmietanę. Rewelacja. Narysuję sobie uśmiechniętą buźkę. A teraz próbujemy. Ale pycha. Mam nadzieję, że też mi się poszczęści. Hmm. O nie! Jak można jeść słodkie naleśniki z majonezem? Niedobrze mi na samą myśl o tym. Dobra, tyle starczy. Jedna kropla. O nie, moja droga. O tak, smacznego. Fuj, okropne.
Oh my God.
Zjadłam. Zadowolona. Tak. Hurra, hot dogi.
Yummy.
Właśnie zrobiłam się głodna.
Oh, come on.
E, najpierw pokrywki. Co? Pasta do zębów? E, to nie jedzenie. Ha, będziesz musiała zjeść hot doga i umyć zęby jednocześnie. Ale z ciebie przyjaciółka.
Gross.
A tak w ogóle to smakuje okropnie. To jak mycie zębów podczas jedzenia. Nie polecam tego nikomu. A ja mam musztardę i ketchup. To właśnie lubię. Idealne połączenie. Jestem pewna, że oba te sosy idealnie pasują do hot doga. Ale super. Pycha.
Hey.
Jane, chcesz spróbować?
Hmm.
Dobra. Nie ma mowy. Zjem to sama. Umieram z głodu. No dobra. Wszyscy skąpi ludzie potrzebują czyszczenia buźki.
All right, all right.
A? Co ty wyprawiasz?
Oh.
Mmm, yummy. Tost? Hmm. O tak! Masło orzechowe idealnie tu pasuje.
Oh.
Posmaruję nim swój chlebek.
Nice.
Tym razem mam szczęście. Spróbujmy.
Yes.
Mmm. Wspaniałe!
Gross.
To trochę przerażające. Co? Mam zjeść tosta z rybą.
Oh my.
To sardynki.
Oh my God.
O, wiem, co zrobię. Po prostu zatkam nos. Bo strasznie śmierdzą. Dobra, kładziemy rybkę na tosta. Lepiej zjem to ze spinaczem na nosie. O nie, to nadal obrzydliwe. Zabierzcie to ode mnie. Nachosy, ale super. I to Doritos.
Let's go!
Podnoś. Hurra! Ale mam szczęście. Cały słoik sosu do nachosów.
Oh.
Dobra, muszę się pospieszyć, bo już mi ślinka cieknie. Zanurzamy nachosa w sosie. Mmm, pycha.
Oh.
To jest takie dobre. Jestem pod wrażeniem. Niewiarygodne. Co? Tak, a ja mam... Y, coś dziwnego, ale <laughs> bardzo śmiesznego. Ciekawe, co to jest. Prysnę sobie trochę. O rany! O, ale kwaśne! Spróbuj! O rany, faktycznie! Sprawdźmy to połączenie. Fu, to okropne. Tak, więc musimy... Co, nie chcesz? To będzie na wszystkich naczosach. Wielkie dzięki, koleżanko. Nie ma za co. Dalej, dasz radę. A ja zjem sobie swoje. Do dzieła. Ała. Ej, y, a co to? Pianki w płynie do makaronu? Y, czy ja wiem? Y, dziwne połączenie. Y, chociaż y, same pianki są przepyszne. Wystarczy. Masz zjeść to wszystko razem. Y, dobra, dobra. Tylko nie krzycz.
Dobra, spróbujmy. Hmm. Zaraz. To jest okropne. Nigdy tego nie róbcie, to okropne połączenie. A ja mam sos pomidorowy. Nawiasem mówiąc, Barilla to najlepsze sosy, jakie znam. Mm, ale się cieszę. Hej! Sos pomidorowy jest idealny do makaronu. Pycha! Ale dobre!